Jak pani zamierza walczyć z organem prowadzącym? Czyli pani przewodnicząca nie widzi woli współpracy, tylko zamierza walczyć. A ta pani ze Zduńskiej Woli zdumiona takim pytaniem mówi, ależ proszę pani, z organem prowadzącym to się współpracuje, a nie się walczy. Tym bardziej, że ja tą wolę współpracy tyle razy wykazywałem. Ale to nie wszystko, proszę państwa. Więc kiedy dyrektorzy szkół dowiedzieli się o skardze, ktoś do mnie zadzwonił, czy ja nie będę miał nic przeciwko temu, żeby dyrektorzy szkół także w tej kwestii się wypowiedzieli. To pismo wpłynęło, panie przewodniczący, do Rady Miejskiej. Ja odpowiedziałem, że ja absolutnie się nie włączam. To jest sprawa państwa, jeżeli państwo uznają za właściwe, proszę bardzo, ograniczał nie będę. Wszyscy dyrektorzy szkół, wszyscy dyrektorzy przedszkoli to pismo podpisali. I co państwo dyrektorzy tutaj piszą?
Ale proszę przeczytać, dlatego że całe, bo ja takiego pisma nie widziałem u siebie. To
Do Rady Miejskiej ja dostałem od pani Małgosi.
ja tu nie widzę.
Ja otrzymałem pismo z biura Rady.
Ale to się dowiemy teraz, no już.
Dobrze, wobec tego ja nie zamierzałem, proszę państwa, czytać.
Dowiemy się. Proszę przeczytać, dowiemy się w tej chwili.
Tak, ja nie zamierzałem czytać całego pisma, ale w tej sytuacji przeczytam całe.
Bo przyjęła komisja rewizyjna widocznie. Dobra.
Rada Miejska w Łasku dotyczy skargi złożonej przez rodziców ZSO w Łasku dotyczącej decyzji burmistrza Łasku. W związku ze złożoną skargą przez rodziców ZSO w Łasku dotyczącą decyzji burmistrza Łasku o utrzymaniu liczby klas pierwszych w publicznym gimnazjum nr 3 w Łasku, my niżej podpisani dyrektorzy placówek oświatowych gminy Łask oświadczamy. W okresie poprzedzającym organizację kolejnego roku szkolnego dyrektorom szkół i przedszkoli zostają przedstawione ustalenia burmistrza Łasku dotyczące projektowania organizacji pracy szkół i przedszkoli. Zakładają one m.in. liczbę oddziałów klas pierwszych w szkołach podstawowych i gimnazjach. Ta liczba jest ustalana w oparciu o liczbę dzieci z obwodu szkoły, w nawiasie na podstawie danych z ewidencji.